Cześć moi drodzy, cześć, witam, witam. Dzisiaj tak na szybciutko wyświetliły mi się takie specjalne, oj, oferty, kurczę, jeszcze raz. Oferty urodzinowe i zastanawiam się właśnie, którą by tu wybrać, bo mamy tak. Klepsydra burz piaskowych, pomijaj dowolną liczbę zadań przez 90 dni. No, nawet dobre w sumie, ale ja raczej i tak się wyrabiam z zadaniami, więc no, chyba to mi na razie, to mi niepotrzebne. Jest też pokręciło mi się. Otrzymuj następną darmową okazję, czyli 20 darmowych zakręceń kołem fortuny przez 20 dni, 90 dni. Też dobre. Ale moim zdaniem najlepsze chyba jest otrzymuj darmowe piwo, bo nie chciałem jeszcze wybierać, bałem się, że się wybierze. Otrzymuj darmowe piwo w karczmie przez 90 dni. Kurczę, w ogóle super, bo darmowe misje. Chyba bierę w ciemno. Jak niby nie potrzebuję, ale jak za darmo, to bierę. No oczywiście. Jakżeżby inaczej. Zapomniałem. To by... Pamiętacie, moi drodzy, mówiłem wam, że czegoś mi brakuje na te urodziny. Jakiegoś takiego faktycznie udogodnienia dla graczy. To by było to. To by było fajne. Może nie jest to jakiś event, ale to by było fajne. No ale oczywiście zapomniałem, że przecież podstawowym celem jakiejkolwiek firmy jest zarobek. No więc zarobek jest. I swoją drogą jeszcze mam dla was taką ciekawostkę. Ktoś może się zastanawiać, że czy jakby wziął to, nawet doładował, to czy by mu się to zwróciło? Odpowiedź brzmi, oczywiście nie, no bo to by nie miało sensu. Tak działa na przykład bank. I tak działają loterie też wszelkiego rodzaju. Pamiętajcie, moi drodzy, że to wszystko są firmy i to wszystko musi na was zarabiać, bo to inaczej by to nie funkcjonuje po to, żebyście wy zarabiali, tylko to funkcjonuje po to, żeby oni zarabiali. I nawet to przeliczyłem. Szansa, że zarobicie na tym, czy nie ma takiej szansy, jest taka szansa oczywiście, żeby nie było, że odpalę sobie League of Legends. Jest szansa, że zarobicie i szansa ta wynosi, no uwaga, możecie sobie pomyśleć i zobaczycie, czy macie rację. Hop! A, to jeszcze razy 100, bo to w procentach. Szansa taka wynosi 7%, moi drodzy, że zarobicie. Fajny ten ekran logowania. Jak to policzyłem? Policzyłem to z schematu Bernoulliego. To jest taki schemat, który włączyłem to, a tu w sumie muzyka teraz gra i wam pewnie przeszkadza. Dobra, wyłączymy na chwilę. To jest takie właśnie taki wzór stosowany do obliczenia prawdopodobieństwa właśnie w takich przypadkach, kiedy otrzymujemy jeden z dwóch wyników, kiedy jeden jest sukcesem, a drugi porażką, no to sukcesem jest otrzymanie grzybków na kole, a porażką jest otrzymanie czegoś innego. I wzór pozwala obliczyć K sukcesów w n próbach. K sukcesów, czyli tu powinno być Zrobiłem to tak, bo jak dałem, chodzi o to, że aby wyjść na plus, tutaj patrzcie, aby wyjść na plus, musielibyście wylosować w tych, tu prób powinno być 1800, ale on mi się wywala, jak mu dam 1800, no bo liczę silniami, bo ten wzór wygląda N po K. N po K to jest wzór silni, to jest dosyć zaawansowany wzór, niektórzy z was pewnie jeszcze tego nie mieli i nie wiedzą w ogóle, o co chodzi, bo to na rozszerzeniu ja miałem na matematyce, więc a tu wyjdzie wtedy? Nie. Bo są wtedy duże liczby, po prostu skróciłem tu przez 100, żeby tu wyliczyć. Chodzi o to, że jeśli, no, kosztuje to was 999 grzybków, no to w tym wypadku powiedzmy 10, a wy płacicie za każdą próbę, no to dałem, że żeby wyjść na plus, no to musicie, nie wiem, jak zdobędziecie 300, no to powinno być 334, ale to będzie wtedy ułamek, a jak będzie duża liczba, to mi on nie policzy. No w każdym razie chodzi o to, że na przykład, no, można to nawet w 18 próbach sprawdzić, bo czy w oś, czy będzie to, to jest wtedy, jeśli podzielę to przez 100, to to nie ma znaczenia. Musicie uzyskać, kosztuje was to 10 grzybków, no i żeby wyjść na plus, to musicie wylosować 4 razy, tak? No bo jak wylosujecie 3 razy, to będziecie mieli 9, a zapłaciliście 10, no bo 999 no to powiedzmy, że to jest 10. A jak wylosujecie 4 razy, to będzie 12, no to jesteście już na plus, tak? To liczę sytuację, w której jesteście na plus. Prawdopodobieństwo wynosi 7%, czyli 7 na 100 osób, które to ogląda, ma taką szansę, może nawet ja mam taką szansę, zarobić. Ale jak wiem, ja, tutaj jest ten wzór i tu jest symbol Newtona. Jak wiem ja z doświadczenia i ogólnie z życia, prawdopodobieństwo raczej jest jednak no, czymś, czego się nie da oszukać, to jest po prostu statystycznie mam małą szansę i każdy z was ma, ale no na loterii ktoś wygrywa, tak? Także moi drodzy, możecie sobie coś kupić. Ja chętnie bym sobie to też wziął, ale nie za darmo, bo jak ja jestem Januszem, a dla Januszy nie ma już za darmo. No dobra, to było tak tylko ciekawostkowo. Dzięki moi drodzy. Mam nadzieję, że zawiedliście się tak samo jak ja dzisiaj. <laughs> Czy to wczoraj było? Nie wiem, ja dzisiaj wszedłem, więc mam nadzieję, że zawiodło was to tak samo jak mnie. <laughs> I z tym negatywnym, smutnym akcentem niestety muszę was zostawić. Na razie.